Siemanko, siemaneczko. Dzisiaj, tak jak widzicie, w tym świątecznym klimacie, bo mamy początek grudnia, a ja otrzymałem właśnie paczki z firmy Invital. Co jest w środku, zobaczycie dzisiaj w materiale, a więc wystartujmy już z tym unboxingiem paczek z firmy Invital, bo sam jestem bardzo ciekawy. No dobra, tak jak widzicie, przyszły do mnie paczki z firmy Invital. E, cały czas z tamtej firmy po prostu zamawiam zawsze rośliny, e, a tym razem padło na, e, na to, co zobaczycie za chwileczkę w kartonie. Będę Was tutaj troszeczkę wstrzymywał, e, ponieważ chciałem stworzyć swój perfekcyjny hardscape w zbiorniku, e, który jest za mną. E, będzie to zbiornik, który wystartuje w różnych konkursach, a więc prawdopodobnie aranżację Wam pokażę dopiero w przyszłym roku. E, ale będziecie mogli zobaczyć elementy składowe, które będą trafiać do tego zbiornika. E, no i dzisiaj mamy ten taki pierwszy budulec, e, a więc zacznijmy sobie może od pierwszej paczuszki, która tutaj do mnie dotarła. Oczywiście bardzo dziękuję. O, uderzyłem się kartonem. Oczywiście bardzo dziękuję firmie Invital za tak ekspresową i szybką wysyłkę. Jestem naprawdę bardzo zadowolony z ich usług, no i oby tylko tak dalej. No ale przejdźmy sobie do, do tego creme de la creme. Co tu jest w środku? A w środku, moi drodzy, bo troszkę się zostawiłem tymi paczkami, może ja sobie to wszystko wyciągnę powoli, ale też będę Wam pokazywał. Jak widzicie, mamy tutaj paczuszkę z kamieniami. Konkretnie kamień to seiryu stone, który jest w super takim opakowaniu. Naprawdę to nie są takie po prostu ciepnięte kamienie do kartonu i się baw, więc powiem Wam szczerze, że sam ten karton, ja zazwyczaj sobie kartony nawet zostawiam z Invitala, bo przydaje się nawet do jakichś tam paczek, żeby coś komuś wysłać, więc tak jak możecie zauważyć, w pierwszym kartonie mamy takie oto właśnie kamienie. Przejdziemy sobie właśnie do tego, co tu dalej jest i jak to wygląda w środku, no ale po prostu musimy wyciągnąć. To wszystko trzeba wyciągnąć. Mamy drugą taką samą paczuszkę w środku. Zaraz to sobie rozładujemy. Dwie mniejsze, również z tym seiryu Stone'em, który jest tutaj. Troszkę cieńsze opakowanie. Zobaczymy sobie za chwilkę, co tu jest w środku. No i mamy też właśnie o, drugie opakowanie, które tutaj stawiamy sobie zaraz z boku. Oczywiście e, Aby dobrać się do kamieni, tak naprawdę, no, potrzebujemy wielu niezbędnych elementów. Między innymi to, co jest najważniejsze w życiu aquascapera i człowieka, który szykuje sobie swoją aranżację do po prostu stworzenia pięknego zbiornika na konkursy typu I A P L C czy jakieś tam inne europejskie. Niezbędnym elementem jest właśnie klej. Tak, tutaj widzicie przed sobą klej, który jest do łączenia właśnie kamieni i tak dalej w waszych zbiornikach, kamieni, korzeni czy roślin, epifitów do, czy nawet może nawet nie epifitów, ale konkretnie roślin do korzeni czy kamieni. I taki otóż klej też właśnie się znalazł w tej paczce. Spójrzcie sobie. Tak on wygląda. Sam też jestem ciekaw, bo pierwszy raz będę właśnie korzystał z tego kleju. No i też jestem ciekaw właśnie, jak on się będzie też zachowywał w zbiorniku. Takich e, opakowań kleju otrzymałem cztery tubki, a więc wystarczająco, <laughs> aby to wszystko, co tu jest, ładnie pokleić i przygotować. E, oczywiście to, co jest najważniejsze, e, sorry, bo troszkę się pocę, bo tych lamp odpaliłem tyle, że tu jest po prostu tak gorąco, że się nie da wytrzymać, ale mniejsza z tym. E, <laughs> cztery opakowania kleju. E, i oczywiście klej zostawia taki jakby, powiedzmy, ślad, czy to na kamieniach, czy to na korzeniach. Często aquascaperzy czy akwaryści, którzy tworzą swoje, tworzą swoje aranżacje, e, zasypują te właśnie łączenia podłożem aktywnym, kawą, czymkolwiek po prostu, aby zakryć te łączenia, żeby nie było widać tego białego kleju. I tutaj już uprzedzam Wasze pytanie, dlaczego o tym akurat opowiadam. A opowiadam o tym dlatego, bo po prostu w środku jest coś fajnego, co bardzo mocno... Dobra, to możemy już wyrzucić. Troszkę się odsłoniłem. E, Tu mamy takie fajne tubki. Te tubki z nie, niepozornie wyglądają, bo jest ich trzy opakowania. I cóż to jest tak naprawdę, panie Damianie, aquascaperze? No, możecie zobaczyć, że są takie specyficzne fiolki, a w tych fiolkach jest pył. Czyli krótko, zwięźlej na temat. Jeżeli łączycie sobie kamienie właśnie przy użyciu takiego kleju z Invitala, e, po prostu na świeży klej po związaniu, <laughs> może nie po związaniu, ale na świeży klej wysypujecie sobie treść tego opakowania, tak aby po prostu nie było widać łączeń i tak aby nasza aranżacja wyglądała jednolicie, tak jakby po prostu tam byście włożyli gotowy wielki kamień. A najczęściej są to po prostu kamienie posklejane z kilku sztuk. Słuchajcie, nawet z samej ciekawości sam sobie to odkręcę i zobaczę, co tu jest w środku, ale tak jak możecie zauważyć, to wygląda właśnie w taki sposób. To jest taki pyłek, który po prostu będziecie zasypywać, ja będę konkretnie zasypywać właśnie na wszystkie łączenia. To, co jest najciekawsze, to to, że wybierając te kamienie, to macie do wyboru właśnie kamienie kilku gradacji.
I też właśnie odpowiedni pyłek do tego, a więc Wy nie musicie się z tym brandzlować z młotkiem, aby rozbijać te kamienie na mniejsze elementy, no bo po prostu macie już gotowy pyłek do zamówienia w sklepie Invital. Tak, tak to powinno wyglądać, tak. No dobra, słuchajcie, ja to sobie odkładam na boczek tutaj, oczywiście. To wszystko. No, tu nie widzicie tego, bo to jest choineczka, ale to za chwilkę, za chwilkę zobaczymy, co tu jest jeszcze ciekawego. A te paczki, powiem Wam szczerze, że dobrze, że trochę na siłownię się chodzi, to chodziło. To przynajmniej te paczki jakoś daje się podnieść. Ale tak, słuchajcie, zajmijmy się może od samego najprostszego elementu. Poczekajcie, tutaj pięknie sobie to ustawmy. No dobra, no i szachy rozstawione. Wy chyba tego tak mocno nie widzicie. No dobra, no i szachy rozstawione. Zobaczmy sobie, jak wyglądają właśnie drobne kamienie, które zamawiałem w firmie Invital. Jak one się prezentują. To są głównie kamienie prawdopodobnie do detailingu, na których mi bardzo mocno zależało właśnie na no, takich po prostu rozsypanych mniejszych cząstkach przy tych dużych skałach. No i zobaczmy sobie, jak to wygląda. Ja mówię Wam, pierwszy raz w życiu otwieram po prostu paczkę z Invitala z kamieniami, więc sam jestem ciekaw, jak to wygląda w środku. Oczywiście atrakcyjne opakowanie, to można wiele powiedzieć na ten temat. No i zobaczcie sobie, jak to wszystko jest pięknie spakowane. Ja może Wam to bliżej pokażę. Spójrzcie, wszystko elegancko właśnie w takim kartonie i folii, tak aby to się nie pyliło, aby też nam nie brudziło tutaj po prostu naszego pomieszczenia, w którym wykonujemy zbiornik. Tak wyglądają te drobne kamienie, które się znajdują właśnie w tym woreczku. Proszę bardzo. Taka bardzo mała gradacja z mieszanek troszkę mniejszych, troszkę większych kamieni, które trafią właśnie do zbiornika. Tak. No dobra. Słuchajcie, bardzo fajne. Sam jestem podekscytowany na samą myśl o tym, żeby właśnie już złożyć ten nowy zbiornik. Poprzedni, jak możecie zauważyć na Instagramie, wytłumaczyłem, dlaczego padł, więc tym razem, w tym roku mam nadzieję, że po prostu e, będą okoliczności dużo łagodniejsze i że uda się fajny zbiornik przygotować właśnie pod zawody. To zobaczyliśmy. E, a więc stawiamy sobie te dwie paczuchy tutaj. Zobaczmy, co jest tak naprawdę w tym, ale nie zaskoczę Was, <laughs> jak powiem, że kamienie. No i przejdźmy sobie do tego, co tu mamy w środku. Oczywiście też kamienie, tak jak wspomniałem. Spójrzcie sobie, jak to wygląda. Troszkę większe elementy do naszego hardscape'a, który będę tworzył właśnie z tyłu. Też w bardzo fajnej gradacji. Poprzebiera się je po prostu i coś tam fajnego wybierze do po prostu zbiornika. Piękne, piękne, piękne. Ale już też się sam nie mogę doczekać, żeby rozpakować te wielkie głazy, bo <laughs> możecie się domyślić, że po prostu tutaj są zamówione same kamienie, więc po prostu wszystko przed nami.
Ok, w takim razie czas się zabrać za te duże dwie paczki. O, ciężkie te kamienie. Ale no już zauważyłem, że gdzieś tam pod przykrywką e, już coś widzę fajnego. E, zaraz zobaczymy, jak to wygląda, ale troszkę się tutaj spyliło. I zobaczmy sobie, jak właśnie te kamienie wyglądają. Uuu, chyba żona mnie zastrzeli za ten syf, jaki tutaj zrobię, no ale to trudno, jeszcze da się posprzątać. Zobaczcie sobie, jaka piękna gradacja kamienia seiryu stone do zbiornika, który właśnie powstanie tutaj już niedługo. To są takie właśnie większe kamienie. No naprawdę są bardzo ciekawe. Będą fajnie kontrastować przy ciemnych korzeniach, które wybrałem do tego akwarium za mną. Więc zobaczymy sobie też właśnie za jakiś czas, jak one będą sobie kontrastować, ale sądzę, że na pewno będą fajniejszym wyborem, aniżeli Dragon Stone, który będzie się zlewał właśnie z brązowym korzeniem. Spójrzcie tylko na to, ile tu jest kamienia, ile tu jest zabawy. No naprawdę świetna paczucha. Zaraz się zabieram właśnie za tą drugą dużą. No będzie trzeba coś tutaj sobie poprzebierać i stworzyć naprawdę bardzo fajny hardscape. Tak więc widzicie w kolejnym kartonie również kamienie Seiru, które do mnie trafiły właśnie w ostatniej dostawie. No, ja będzie z czego przebierać, tak aby właśnie coś fajnego stworzyć. Zobaczmy sobie jeszcze, jak te właśnie kamienie prezentują się w zbiorniku. Może nie będę wam pokazywał wszystkich, bo to by było trochę, trochę szalone, ja bym miał więcej z tego sprzątania, ale zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądało właśnie w akwarium pod lampą, jak to będzie gdzieś tam mniej więcej rzucało cień. No i zobaczymy sobie właśnie, jak one wyglądają. Oczywiście wszystko, ale to wszystko będzie dużo inaczej wyglądało pod wodą, no ale zobaczmy sobie to wszystko na sucho. Zobaczcie sobie, jak one ładnie wyglądają pod światłem, ale jak będą też ciekawie wyglądać, jak już też rzuci się cień do zbiornika, no i sama woda, która zrobi swój efekt takiej właśnie większej głębi, ale jak się spojrzy pod światło, to naprawdę ta treściwość taka bogata na tych kamieniach, no uwidacznia się bardzo mocno i są to naprawdę bardzo ciekawe właśnie kamienie. Zobaczmy sobie to, jak to wygląda od, od przodu. Tonacja korzenia, który się tutaj pojawi w tym zbiorniku, no będzie gdzieś taka. To też wiadomo, że ten korzeń ściemnieje, więc, więc to też będzie kompletnie inaczej już wyglądało. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o oświetlenie takie jakby od tej strony, gdzie no, w pełni nie jest oświetlony ten kamień, więc naprawdę świetnie on wygląda. Sam jestem ciekaw właśnie tego, jak to mi się uda wkomponować tak, aby pięknie wyszło. Naprawdę bardzo ciekawe kamienie. Będzie z czego tak naprawdę rzeźbić.
I tak oto wyglądał unboxing tych oto kamieni z firmy invital, który Wam bardzo mocno polecam. Sam jestem też właśnie wielkim zwolennikiem tej firmy, bo wszystkie moje zbiorniki od kilku lat są zawsze prowadzone na wszystkich roślinach z firmy invital. A dlaczego by nie wzbogacić swojej, swoich filmów o inne materiały? Tak więc dzisiaj mogliście zobaczyć sobie elementy do hardscape'u, jakie będę wykorzystywał przy tworzeniu tego zbiornika, który znajduje się za mną, o wymiarach dziewięćdziesiąt na sześćdziesiąt. I dzisiaj to by było chyba na tyle. Bardzo dziękuję firmie invital za tą fajną paczuszkę z kamieniami, a ja Wam też dziękuję za uwagę. Oczywiście, jeżeli materiał Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę, tak aby ten film trafił do większej ilości, ilości osób. No i oczywiście zapraszam Was do moich kolejnych innych materiałów. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak stworzyłem swoje sześćdziesięciolitrowe akwarium, zapraszam Was tutaj do linku z boku. Powinno się wyświetlić takie okieneczko. Możecie sobie, możecie sobie to też obejrzeć. Trzymajcie się, siemaneczko.